Dzień dobry, przed Wami temat piąty, ostatni z tego drugiego rozdziału. Jest to Rzeczpospolita Obojga Narodów, czyli temat i wydarzenie, do którego przez cały ten rozdział właściwie dążyliśmy. Oglądamy. Czyli głównym punktem będzie unia realna. Na początek musimy sobie wyjaśnić, czym różni się personalna od tej realnej. Personalna to jest unia, kiedy mamy dwa państwa połączone osobą jednego króla władcy. I w tym momencie na czas jego życia ta unia personalna normalnie trwa. Unia realna to jest unia, która łączy dwa państwa ze sobą na czas właściwie nieokreślony, w domyśle na zawsze. Czyli ten, który to stworzył, jak umrze, to ta unia dalej będzie trwać. Ale zanim dojdziemy sobie do tej unii realnej, najpierw musimy sobie przypomnieć, jakie mieliśmy unie do tej pory zawarte z Litwą, bo to te unie nas tutaj najbardziej interesują. I zaczniemy sobie oczywiście od tej pierwszej, od Unii albo od układu w Krewie. To jest rok 1385, jest to układ Unia, która tak naprawdę gwarantowała połączenie dwóch państw, Polski i Litwy, osobą Jagiełły, który ma wziąć oczywiście uprzednio chrzest, później nastąpić ma małżeństwo z Jadwigą i w ramach oczywiście tej Unii on zobowiązał się do tego, że będzie w przyszłości wykupował wszystkich jeńców za swoje pieniądze, że wypuści wszystkich dotychczasowych jeńców z Polski, no i przede wszystkim, że będzie to wspólna walka z Krzyżakami. Później te nasze losy Unii personalnych toczyły się bardzo różnie. Już w 1401 roku mieliśmy kolejną unię, czyli Unię Radomsko-Wileńską albo Wileńsko-Radomską. Ta była zawarta już tak naprawdę po tym, jak Jagiełło opuścił Litwę i większość czasu spędzał w Krakowie. Wówczas jego przyrodni brat Witold zaczął się coraz mocniej upominać o ten tron wielkoksiążęcy na Litwie. I w końcu udało mu się to na tej Unii jakby dociągnąć do końca, jednakże było zaznaczenie, że ta władza Witolda będzie tam na tej Litwie trwać, na Wielkim Księstwie Litewskim oczywiście, do momentu jego śmierci, bo po jego śmierci wróci ona do Jagiełły, a Jagiełło w tym czasie był takim jakby nadrzędnym panem litewskim. Później mieliśmy Unię w Horodle. To jest rok 1413. Jesteśmy już po bitwie pod Grunwaldem i w sumie Litwini dali bardzo dużo od siebie. Witold chciał wymóc na polskich panach to, żeby część rodów litewskich mogło mieć te same przywileje, co te polskie rody. W związku z tym była adopcja do polskich herbów rodów litewskich. Kolejną unią była Unia w Grodnie, rok 1432. Wówczas już po śmierci Witolda Jagiełło uznał, że skoro ten związek tak polsko-litewski troszkę mocno się rozróżnił, to trzeba przywrócić zwierzchność Jagiełły oczywiście nad Litwą, co zresztą się stało, ale na niedługo, bo przecież po kolejnych 2 latach Jagiełło umiera. I tu będziemy mieli już kolejne zabawy, bo w tym momencie, kiedy on umiera, będziemy mieli władzę w Polsce dla jego starszego syna Władysława, tego Warneńczyka, a w tym samym czasie matka Załatwiła drugiemu synowi, Kazimierzowi, władzę na Litwie, więc ta unia się rozlazła. I dopiero wróciła do kształtu unii personalnej w roku 1447, kiedy to właśnie już po śmierci Warneńczyka, po 3 latach bezkrólewia, Kazimierz Jagiellończyk obejmuje władzę w Polsce. Później po śmierci Kazimierza Jagiellończyka w roku 1492 następuje znowu rozluźnienie związków między Polską a Litwą, bo jeden jego synów będzie Wielkim Księciem Litewskim, o czym mówiłem, czyli Aleksander. Jan Olbracht będzie w tym momencie królem polskim, ale trzeba było to jakoś w miarę możliwości dogadać, więc będziemy mieli w roku 1499 Unię Krakowsko-Wileńską. Więc po co ta Unia tak naprawdę? No po to, że Aleksandrowi palił się tyłek na Litwie. Mówiłem, że tracił on ziemię na rzecz Moskwy, więc był to sojusz tak naprawdę taki stricte polityczno-militarny. Tu nie mówimy już o Unii personalnej, tylko o takim połączeniu właściwie sił zbrojnych jednego i drugiego. Kiedy Jan Olbracht umiera, będziemy mieli pierwszą próbę właściwie połączenia dwóch państw w sposób realny. Ta unia nie dojdzie do skutku, bo jest 1501 rok, jest to Unia Mielnicka i wówczas królem Polski i Wielkim Księciem Litewskim oczywiście był Aleksander Jagiellończyk. Ta unia miała na celu przede wszystkim ujednolicenie wszystkiego, co miało być wspólne, czyli miary, wagi, walutę, czyli monety, współpracę wojskową, kwestię skarbową i tak dalej. No ale ze względu na to, że może to poszło zbyt daleko i było też dosyć dużo przeciwników po stronie polskiej i litewskiej, Unia nie weszła w życie. Aż w końcu będziemy mieli tą pełną Unię realną w roku 1569, kiedy to będzie już królem powoli chylącym się do odejścia Zygmunt August. Ale może po kolei. Jakbym był jakimś baśnią albo bajkopisarzem, to mówiłbym: lata mijały, ale stoimy w miejscu. Albo lata mijają i coś się zmienia. I tak naprawdę jedno i drugie ma tutaj sens. Ponieważ za czasów Zygmunta Starego i początków rządów Zygmunta Augusta, no ani jednemu, ani drugiemu nie paliło się do tego, żeby te stosunki polsko-litewskie jakoś mocno zacieśnić. Generalnie unia personalna im w zupełności wystarczała, ponieważ polscy władcy bali się o to, że może na Litwie będą chcieli na przykład tamtejsi panowie mieć zbyt wielki wpływ albo większy wpływ niż polska szlachta na wybór przyszłego króla. Ale kolejne lata mijają, a Zygmunt August już po tym, jak objął władzę, nie ma potomstwa. I tutaj sytuacja już się mocno zmieniła, ponieważ Moskwa cały czas naciskała na tereny litewskie, więc Litwini czuli się troszeczkę, że tak powiem, niebezpiecznie i tu wchodzą nam przyczyny tej Unii, więc Litwa potrzebowała pomocy wojskowej od strony polskiej na wojnę z Moskwą. Brak potomstwa Zygmunta Augusta też oczywiście jest przyczyną. Następnie Litwini nie chcieli, aby polska szlachta pełniła urzędy na Litwie, a tego było coraz to więcej. No i szlachta litewska chciała takich samych przywilejów jak te, które ma polska szlachta, więc teoretycznie no, nie jest to złym, powiedzmy, że krokiem dla szlachty litewskiej, ale co w takim razie ze szlachtą polską? Co ona nie ma nic do gadania? Ma i to bardzo dużo. I tutaj kwestia właściwie wychodzi nawet od, ta kwestia zjednoczeniowa, wchodzi właściwie to Unii realnej dokładnie, zjednoczenia dwóch państw, wchodzi tak naprawdę ze strony polskiej szlachty i magnaterii. Dlatego, że Litwa to były głównie Takie dziewicze tereny, w sensie dużo lasów, łąk i tak dalej. Więc tereny, które możemy zagospodarować i mieć z tego bardzo duże zyski. I tak też będzie w przyszłości. Więc polska szlachta widziała w tym zysk finansowy. Ale byli też przeciwnicy cały czas takiej Unii i jednym z takich zaciekłych przeciwników tego połączenia Polski i Litwy był litewski magnat Mikołaj Czarny Radziwiłł. My jeszcze do Radziwiłłów będziemy wracać wielokrotnie, ale żebyście wiedzieli, on tutaj nie był za bardzo zainteresowany tym, żeby tą Unię jakkolwiek zacieśniać. Był jej naprawdę zagorzałym przeciwnikiem. W ogóle problem z tą Unią, bo mamy rok 1569, będziemy powolutku do niej zmierzać. Zresztą widzimy obraz, którym zaraz się osobno zajmiemy. Początkowo generalnie przeciwnicy podczas Sejmu Lubelskiego uznali, że w ogóle nic o nas bez nas. Więc uznali, że w sumie jak ich nie będzie na sali obrad, to nic się nie stanie. Więc opuścili salę obrad. Ale Zygmunt August był z tych raczej twardszych polityków i on generalnie, jak ich nie ma, zabawił się w przyłączenie do Polski części terenów litewskich. I tak do korony będziemy mieli przyłączone Podlasie oraz województwa ruskie, czyli województwa wołyńskie, bracławskie i kijowskie. To jest bardzo duży obszar terenu. W związku z tym, kiedy oni się o tym dowiedzieli, co Zygmunt zrobił, wrócili na salę obrad i łaskawie rozpoczęli rokowania dotyczące właśnie zatwierdzenia Unii Realnej. Co udało im się zatem wynegocjować? Przede wszystkim to, że Unia została podpisana w 1569 roku, Unia Lubelska, Unia, która jest Unią Realną, to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, to poza tymi wcielonymi do korony terenami, które przed chwilą wymieniłem, pozostałe ziemie litewskie nie zostały wcielone. Tutaj ustalono pewne zasady, które będą obowiązywać na terytorium naszego państwa. I to państwo będzie państwem wspólnym, polsko-litewskim. To jest rzecz bardzo istotna. Zaraz do szczegółów dojdziemy, ale żeby się za bardzo nie znudzić tym obrazem obok mnie, no to chwileczkę musimy się tutaj nad nim, no powiedzmy, że troszkę poznęcać. Główną postacią jest oczywiście Zygmunt August. Stoi na środku z krzyżem w ręku. Jest to postać, która jest w tym momencie niezwykle istotna, dlatego że on pokazuje, że dominującą religią będzie katolicyzm, a na Litwie mieliśmy jednak troszeczkę prawosławia chociażby. Będziemy mieli obok naszego króla kilku innych ważnych polityków i trzeba byłoby, tak jak powiedziałem wcześniej, troszeczkę nimi się tutaj zająć. Więc ten po prawej to Jakub Uchański, taki cały na biało. To jest prymas Polski. To jest bardzo ważna postać, bo będzie później pierwszym polskim interreksem i wrócimy do niego jeszcze za parę minut. Natomiast generalnie on trzyma rękę na Biblii. Ona jest bogato zdobiona, co pokazuje właśnie takie bogactwo, powiedzmy, że religii katolickiej. Obok klęczy taki pan jak Marcin Zborowski. On był kasztelanem krakowskim i był reprezentantem w tym momencie polskiej szlachty.
Tutaj z kolei po lewej stronie widzimy Jana Łaskiego Młodszego. Ja o nim mówiłem już przy okazji poprzedniego tematu o reformacji. On był jednym z takich najbardziej znanych przywódców polskich protestantów. To jest jedna kwestia. Druga kwestia to to, że Matejko bardzo często operował postaciami, które były tam tylko i wyłącznie umieszczone na tych obrazach w symboliczny sposób. I tak jest właśnie z tym Janem Łaskim Młodszym. On tak naprawdę do roku 1569 już 9 lat nie żył, więc jest on tam symbolicznie pokazany jako ten, który reprezentuje protestantów. I teraz kolejna postać, bardzo istotna, to jest ta pani, która tam sobie stoi po prawej stronie. To jest Anna Jagiellonka. To jest siostra Zygmunta Augusta, która znowu została tu ukazana symbolicznie. Matejko przedstawił ją młodszą o kilka lat niż w rzeczywistości wtedy była. To raz. Dwa. Jej tam oficjalnie na tym Sejmie lubelskim po prostu nie było, ale pokazanie jej tutaj pokazuje tylko i wyłącznie to, że jej osoba będzie kontynuować później politykę Jagiellonów po śmierci bezpotomnej zresztą Zygmunta Augusta. No i mówiłem, że do Radziwiłłów będziemy wracać i tu wracamy jeszcze raz i ostatni na dzisiaj, ale w przyszłości, w kolejnych rozdziałach jeszcze wrócimy do nich i już zaspoileruję dlaczego. Najpierw ten gość. To jest Mikołaj Rudy Radziwiłł. Nie czarny, tylko rudy, no ze względu na kolor włosów. Był on jednym z tych przeciwników, cała rodzina Radziwiłłów generalnie taka była, że ona była bardzo niepokorna. On też był przeciwnikiem, ale on klęczy, co teoretycznie pokazuje nam jego uległość w kierunku tegoż to porozumienia. Ale jak widzicie, on ma w ręku miecz. Miecz, który jest nagi, czyli bez pochwy i jest gotowy do użycia. To jest tylko i wyłącznie symbolem tego, co zdarzy się tak naprawdę za niecałe 100 lat później, kiedy będziemy mieli zdradę Radziwiłłów podczas potopu szwedzkiego. Więc spoiler już był, możemy iść sobie spokojnie dalej. Idziemy do ustaleń tej Unii Lubelskiej z roku 1569. Będę to do znudzenia powtarzał. Jakie mamy ustalenia? Przede wszystkim powstaje nowe państwo, bo od tego momentu będziemy mówili o Rzeczypospolitej, ale obojga narodów. To jest ważna kwestia. Druga kwestia to jest to, że będziemy mieli władcę wspólnego, który będzie nosił zarówno tytuł króla Polski, jak i wielkiego księcia litewskiego. Ale będzie królem Rzeczypospolitej obojga narodów, żeby była jasność. Powołano jeden sejm walny. I od tego momentu będziemy mieli elementy wspólne, polsko-litewskie, no i te odrębne. Najpierw te wspólne. Będziemy mieli tak, przede wszystkim monetę, będziemy mieli politykę podatkową, czyli podatki generalnie, i politykę zagraniczną, plus władca, no bo to jest też oczywiście część wspólna tej umowy. Teraz kwestia odrębności. Będziemy mieli odrębne armie, skarby, obydwu państw będą w innym miejscu oraz urzędy centralne. Co to oznacza? To oznacza, że obawialiśmy się, że jak na przykład będzie skarb w jednym miejscu, na przykład, nie wiem, w Wilnie i Moskwa zaatakuje, to możemy stracić wszystko. Druga kwestia, jak będzie w Krakowie, zaatakują nas inni, możemy stracić wszystko. Ale kiedy będziemy mieli dwie odrębne armie, które będą stacjonować w jednym i w drugim miejscu, to mogą się w jakiś sposób obronić, później ewentualnie połączyć. No i te urzędy centralne, o których mówiłem wcześniej, były bardzo istotne dla Litwinów, No bo nie chcieli Polaków na Litwie zasiadających na najwyższych urzędach. Od tego momentu te najwyższe urzędy będą tylko i wyłącznie dla Litwinów. Ale to nie wszystko. Postanowienia były następujące. Ograniczono autonomię Prus Królewskich. W Senacie znalazło się miejsce dla biskupa warmińskiego, który będzie władał tak naprawdę swoim własnym udzielnym księstwem kościelnym na Warmii. I on będzie tutaj tak jakby takim państwem w państwie. Tak można by to było powiedzieć. Ustalono również, że ziemie, które do tej pory były koronne, w sensie były tam lennami dla Polski, teraz będą wspólnymi lennami. Mowa tutaj o całych Inflantach, mowa tutaj o Prusach Książęcych oraz o Kurlandii i Semigalii. I na tej Kurlandii i Semigalii na chwilkę się musimy zatrzymać. I tu musimy się cofnąć do roku 1561, ponieważ Zygmunt August zrobił to, co zrobił jego ojciec, czyli dokonał sekularyzacji. Zygmunt Stary dokonał sekularyzacji w 1525 roku zakonu krzyżackiego, a Zygmunt August dokonał sekularyzacji tego, co do tej pory nazywało się zakonem kawalerów mieczowych, czyli takich niedobitków krzyżackich. I ówczesny wielki tamtejszy mistrz, czyli Gotthard Kettler, złożył Zygmuntowi Augustowi hołd lenny. I od tego momentu będzie to księstwo Kurlandii i Semigalii, które było lennem Polski, a teraz będzie lennem wspólnym. Ot taka różnica. Rzeczpospolita Obojga Narodów stała się jednym z największych państw w Europie. Zresztą zobaczcie, Polska jest przynajmniej dwukrotnie mniejsza od ziem litewskich. Granice naszego państwa sięgały od Bałtyku aż do dzikich pól na Ukrainie. I tylko wąski pas Chanatu Krymskiego oddzielał Rzeczpospolitą Obojga Narodów od Morza Czarnego. Kraj był podzielony na bardzo dużą ilość prowincji, które z kolei były podzielone na województwa i występował tam podział administracyjny do wyborów do Sejmu Walnego, czyli do sejmików. Było 70 okręgów sejmikowych. To jest taka dosyć ważna kwestia, no bo dla Litwy to bardzo dużo zmieniło. Teraz Litwini będą mieli swoją reprezentację na Sejmie Walnym, w którym będą oni decydować o losie Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Więc mają też swoich posłów. To jest dosyć istotna kwestia. Kolejna rzecz to jest to, że polska szlachta bardzo często, tak jak powiedziałem wcześniej, miała w tym biznes, migrowała na ziemię litewskie, co przyczyniło się do bardzo szybkiego wzbogacenia polskiej szlachty, ale żeby była jasność, na ziemiach litewskich będą miały miejsce dwa kolejne skutki tej migracji. Po pierwsze, będzie to negatywny skutek, bo Litwa, znaczy dla nas pozytywny, Litwini będą się polonizować, a drugi skutek, polscy magnaci tę ziemię będą rozwijać, więc to raczej pozytywna kwestia. Ale niestety my byliśmy przez to jeszcze bardziej zróżnicowanym krajem, niż byliśmy przed tą Unią Lubelską. Zróżnicowaną pod niemal każdym kątem. Po pierwsze, mieliśmy kilka języków, którymi będziemy tutaj operować. Teoretycznie tym urzędowym będzie język polski, ale będziemy mogli w sądach i na przykład w urzędach używać łaciny. Chociaż Litwini tej łaciny za bardzo nie znają, no ale będą musieli nauczyć się albo jednego, albo drugiego. Natomiast w miastach normalnie można było usłyszeć język ruski, ukraiński, Niemiecki, hebrajski, jidysz czy łotewski. Więc naprawdę było tego bardzo dużo i umówmy się, to wcale nie służyło temu, żeby konsolidować państwo od wewnątrz. Po tych językach tak naprawdę widać, że mieliśmy bardzo dużą mieszankę kulturową, religijną, no i to niestety w przyszłości na nas się troszeczkę zemści. Jak mówiłem wcześniej, Zygmunt August doprowadził do tej Unii, dlatego że obawiał się, że może umrzeć bezpotomnie. No i umarł bezpotomnie. W roku 1572 na nim kończy się dynastia Jagiellonów. Zygmunt August już wcześniej starał się zapewnić pewne bezpieczeństwo naszym ziemiom, więc przyznał on większe uprawnienia tak zwanym kapturom, czyli konfederacjom kapturowym. To były takie związki szlachty, które miały na celu przejąć władzę w okręgach sejmikowych, tych 70, i kontrolować tam ludzi, którzy mogliby coś zrobić, żeby nie doszło na przykład do anarchii na naszych ziemiach. Oczywiście i sędziowie bardzo często zakładali czarne kaptury w sądach, żeby pokazać znak żałoby po śmierci swojego własnego króla, więc generalnie oni też tutaj w bardzo szybkim tempie byli w stanie osądzić kogoś, kto był gotowy łamać porządek w naszym państwie. No i wreszcie, po śmierci Zygmunta trzeba było szukać nowego króla, ale do momentu wyboru tego króla powołano urząd interrexa, o którym wspomniałem wcześniej, i pierwszym interrexem będzie Jakub Uchański. On będzie prymasem, będzie najwyższym urzędnikiem kościelnym w naszym państwie i każdorazowo będzie tą funkcję pełnił prymas, który zarazem jest arcybiskupem gnieźnieńskim. Jakie były jego kompetencje? Po pierwsze, mógł zwoływać sejmiki oraz sejmy. Po drugie, kierował administracją wewnętrzną i po trzecie, kierował polityką zagraniczną. Więc to on tak naprawdę przyjmował kandydatury potencjalnych przyszłych władców. Właściwie to potencjalnego jednego władcy, ale kandydatów było bardzo dużo. Oczywiście trzeba było spełnić pewne warunki, żeby tym polskim władcą zostać. Przede wszystkim trzeba było być katolikiem i już na wejściu kilku przyjemniaczków zostaje odrzuconych, ale po kolei. Poznajcie kandydata numer 1 i jest to Ivan IV Groźny. Tak, ten Iwan. Car moskiewski, który jest prawosławny i ze względu generalnie oficjalnie na swoje wyznanie został odrzucony. Ze względu pewnie takich psychicznych, nawet jakby był katolikiem, królem by pewnie nie został. I poznajcie kandydata numer 2. Jest to Jan III Waza, król Szwecji, żonaty z siostrą Zygmunta, Katarzyną Jagiellonką. Więc siostrą Zygmunta Augusta oczywiście. Więc teoretycznie ma szansę, ale jest luteraninem, więc szansa zaprzepaszczona. Kandydat numer 3 to Albrecht II Hohenzollern. To jest książę pruski, który jest lennikiem Jagiellonów, więc samo to już w ogóle odrzucałoby jego osobę na tron polski. No ale jest też luteraninem, więc ojej, papa. Idziemy dalej. Czwarty kandydat to Ernest Habsburg. Ten z kolei jest synem cesarza Maksymiliana. Rodzina cesarska słynęła z silnej władzy takiej królewskiej, więc był katolikiem, więc jego opcja tutaj jest brana pod uwagę całkiem na poważnie. Ale ze względu właśnie na tą twardą rękę rządów, jego kandydatura została odrzucona.
I kandydat numer 5, czyli ostatni, i wiemy, że on będzie później królem, to jest Henryk Walezjusz. To był brat króla francuskiego, Karola IX i on będzie katolikiem oczywiście, będzie pochodził on z dynastii bardzo wierzącej, rywalizującej nawet z Habsburgami, co było nam na rękę, ale był jeden minus. W roku 1572 miał wziąć udział, czy czynny, czy nieczynny, to tego do końca nie wiemy, ale w nocy świętego Bartłomieja. A ta opcja tutaj nas troszeczkę przerażała. Stąd później było uchwalenie aktu Konfederacji Warszawskiej, o którym mówiłem już wcześniej, który gwarantował wolność i swobody religijne w Polsce od roku 1573. Oczywiście żaden z tych kandydatów do Polski osobiście nie przybył, tylko wysłał on swoich polityków, którzy mieli go zareklamować, pokazać obraz, jak wygląda, że ładny, czy nieładny, czy taki, czy owaki. I Interrex przyjmował takich kandydatów oczywiście w specjalnym namiocie na polu elekcyjnym i oni przedstawiali też swoje postulaty, jakby ich władca został królem, to co oni w Polsce zmienią. A dokładnie nawet nie co zmienią, tylko co oferują polskiej szlachcie w zamian za koronę. W sensie takie oficjalne przekupstwo polityczne. Oczywiście po tym, jak już wszystkie te kandydatury były wzięte pod uwagę, zwołano oczywiście już sejm elekcyjny taki właściwy, w którym przede wszystkim głosowano na wytypowanych kandydatów. W odróżnieniu od tych pozostałych sejmów, gdzie zjeżdżali tak naprawdę posłowie wybrani na sejmikach, to na sejmie elekcyjnym mógł być obecny każdy szlachcic. Dlatego ta elekcja nazywa się elekcją VIRITIM, czyli osobiście, razem, ramię w ramię, co do jednego, każdy mógł być. I ta pierwsza wolna elekcja, która odbyła się w Kamieniu pod Warszawą, była największą wolną elekcją w naszej historii. W sensie, że było najwięcej ludzi, bo ponad 40 tysięcy szlachty zjechało. Więc było to dosyć istotne. Wybraliśmy Walezjusza, ale co on miał takiego, że to właśnie jego wybrano? Co obiecał tej polskiej szlachcie? Mówił o tym, że będzie on w stronnictwie antyhabsburskim i Polska się również w nim znajdzie. Obiecał polskiej szlachcie, że pokryje koszty z własnej kieszeni kształcenia młodzieży szlacheckiej na studiach we Francji, czyli szlachta nie płaci. Nie dostaje pieniędzy, nie płaci, ale otrzymuje za darmo te studia. To jest dosyć istotna kwestia. Później miał poparcie Anny Jagiellonki, która się w nim troszeczkę podkochiwała. Ale tu był taki pewien problem. Sam Henryk miał ledwo 20 lat skończone, tam 22 lata. Anna Jagiellonka była już przekwitłą kobietą między 55 a 60 rokiem życia. No trzykrotnie niemalże starsza od niego, więc tutaj no ciężko mówić o jakimkolwiek zaspokojeniu potrzeb jednego czy drugiego, nawet wizualnych, bo właśnie, to jest Anna Jagiellonka, a tutaj macie naszego Henryka Walezego, więc zgodził się na ślub po tej elekcji z Anną Jagiellonką. Więc to wystarczyło do tego, żeby można było mówić o kontynuacji tak naprawdę rządów Jagiellonów w Polsce, no bo Anna Jagiellonka byłaby w tym momencie kontynuatorem misji Zygmunta Augusta.
Trzeba było też potwierdzić to, czy król wie, na co się pisze. Więc ustalono tak ogólnie dwa dokumenty, które trzeba byłoby parafować, zanim zostaje się królem. Pierwszym z nich będą artykuły henrykowskie. I tutaj na tym ostatnim sejmie koronacyjnym, gdzie miała odbyć się już finalnie koronacja samego Henryka Walezego, jeszcze przed koronacją król musiał podpisać i przysiąc artykuły i za chwilkę będę mówił o Pacta conventa. Ale najpierw artykuły. Jakie, w ogóle czym one były? O tak. To były zasady ustrojowe panujące w Polsce, czyli wszystkie przywileje, wszystkie możliwości szlachty, brak praktycznie kompetencji króla. To musiał Henryk podpisać. I szczegóły tych artykułów henrykowskich, oczywiście nie wszystkie, tylko wybrane z nich są następujące. Tron polski jest elekcyjny, co uniemożliwiło kolejnemu władcy wprowadzenie na tron swojego syna. Kolejna kwestia to to, że podatki, pospolite ruszenie, wypowiadanie wojen jest tylko i wyłącznie możliwe za zgodą Sejmu, więc król sam tak naprawdę nie rządzi. Senat decydował o polityce zagranicznej i mało tego, nawet decydował o tym, kto będzie w przyszłości żoną króla. No, ciekawa historia. Prawo polskie, prawo litewskie mają być odrębne, mają być gwarancje religijne, które są potwierdzone Konfederacją Warszawską, a szlachta, jakby te prawa nie były przez króla respektowane, ma prawo do rokoszu. Rokosz to jest takie oficjalne, zgodne z prawem wypowiedzenie posłuszeństwa królowi. Więc no, sytuacja była dosyć nerwowa. I Pacta conventa. To była taka indywidualna umowa szlachty z nowo wybranym królem i do czego się ten król dla szlachty, dla państwa zobowiązuje. I za każdym razem te artykuły henrykowskie będą takie same, ale Pacta conventa będą inne, bo każdy król będzie obiecywał coś innego. I co jest ciekawe tutaj dla szlachty, Henryk to, co obiecał, to spełnił. Wysłał polskich synów szlacheckich na studia do Francji. No ale ślubu niestety z Anną nie było. Henryk był koronowany w lutym roku 1574. Czyli dosyć długo czekaliśmy na koronację, tak de facto. Od samego początku Walezy musiał mierzyć się z dosyć dużymi trudnościami, będąc w Polsce, no bo nie znał polskiego i uwaga, nie znał też łaciny, a taki książę. Znał tylko francuski, więc to my musieliśmy załatwić tłumacza, który będzie to wszystko ogarniał. Decyzje za niego podejmowali tylko i wyłącznie doradcy, którym zarzucano nieangażowanie się w sprawy polskie, bo doradcy byli oczywiście francuscy. No i miał ożenić się jeszcze z Anną Jagiellonką, która była od niego o tak wiele lat starsza, ponad 30. Więc no, ślub nie dojdzie do skutku. Walezy zamyka się w krakowskim zamku, nie opuszcza swoich komnat, zamyka się z minionkami. Ale nie tymi, bo minion po francusku, mignon dokładnie, to sługa. Więc minionki to sługusy. I jak oglądaliście tą bajkę, to wiecie, że oni potrzebowali kogoś, kto będzie nimi sterował. I takie minionki były też oczywiście u Henryka Walezego zamknięte właściwie w komnacie przez niemalże 3 miesiące. I później Kiedy Walezy dowiedział się o tym, że jego brat umiera, to ucieka z kraju. Prawdopodobnie był przebrany w kobietę, żeby go nikt nie zauważył i wraz ze swoimi minionkami ucieka do Francji, aby tam objąć tron. Oficjalnie do Polski nigdy nie wrócił i w maju w 1975 roku ogłoszono w Polsce jego detronizację i kolejne bezkrólewie. Znowu przychodzi Uchański, który będzie interrexem. Ale co jest ciekawe, Henryk nigdy nie zrzekł się władzy na terenie Rzeczypospolitej. Do końca swojego życia podpisywał się w dokumentach Król Polski, Wielki Książę Litewski i te wszystkie inne elementy. Mało tego, nawet bił pieczęć złożoną z herbów takich jak ten, czyli z orzełkiem oraz z pogonią litewską. Ale taki epizod nam się też przyda, bo może zrozumieliśmy, że potrzebujemy nie tylko przyszłościowego władcy, który może ładnie wyglądał, był młody i teoretycznie długo mógł rządzić. I znowu ciekawostka, Henryk, będąc później oczywiście w Francji jako Henryk III Walezy, będzie jednym z najlepiej rządzących do tego momentu królów. Uważany był za świetnego władcę. Więc coś tam straciliśmy, ale do rzeczy. My będziemy szukać takiego, który tu i teraz będzie nam pomagał, będzie nas angażował w sprawy, które nie będą cierpiały zwłoki. A tych spraw to troszeczkę będzie. No i tyle w tym temacie. Idziemy sobie do notatki, biały ekran i mamy pojęcia, postacie oraz daty. I na tym lekcję możemy sobie powoli kończyć, ale pamiętajcie, jeszcze jest powtórzenie, na które Was oczywiście zapraszam. Na chwilkę przerwę. Zachęcam do postawienia mi kawy za moją pracę oraz odwiedzenia mojego sklepu. Znikam, dziękuję i do widzenia.